Cześć, z tej strony Timmy i witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z Turf Wars na moim kanale i jest ze mną Koshi.
Cześć, siemanko, ja jestem Koshi. Witajcie w kolejnym odcinku z Turf Wars.
Tak, i gramy sobie właśnie na Turf Wars i tutaj będziemy wychodzić, tak? I start.
Zapomniałem sobie klasy wybrać z mieczem, stary, nie jest.
No to weźmiesz na przykład w drugiej rundzie, jeżeli będą dwie.
Aha, spoko, spoko. Jesteśmy ogólnie chyba w przeciwnym teamie, czy w tym samym?
W tym samym, obok mnie stoisz.
A, my teraz sobie budujemy, zapomniałem.
Nie, nie tak blisko buduj, nie tak blisko, nie tak blisko, nie tak blisko.
Okej.
Trzeba budować jakieś 5 kratek od.
No spoko.
Bo wiesz, jeżeli będziesz budował na pierwszej kratce, to wystarczy, że zabiją nam jednego gracza, od razu nam niszczy ścianę całą.
Także.
Więc szkoda bloków.
Aha, no tak jest w zasadzie. Spoko.
Na przykład oni źle robią, bo ja na przykład zestrzelę sobie od razu gracza jakiegoś i będzie kupsko.
Dobra, jeszcze 6 sekund i zabiję zaraz kogoś.
Ja jestem tu. Dobra, dobra, ja już tu się czaję na typka jednego. Jest! <laughs> Od razu zniszczyłem im ścianę.
Jest, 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 jest.
Widziałeś, jak poleciała ściana?
Nie, nie widziałem, ale...
Okej, ja tu już ładnie kokrzę.
Zabiję kolejnego zaraz.
U nas też trochę poginęło, widzę. Bo generalnie myślę, że wiecie, na czym polega Turf Wars. Turf Wars. A to jest nasz. Nie, to nie był nasz, lol.
Nie, to nie był nasz stary. What the fuck.
Przebiegł se koło mnie, więc wiesz, pomyślałem, że... Kurde, ja tu z napiętym łukiem chodzę.
Na balkonie stoją ludziska jakieś.
Dobra, zginął. Się tu boję. Powiem szczerze.
No ja tak samo. Dobra, ja teraz zginąłem i muszę jeszcze raz iść tam. Fuck.
Jeszcze ani razu nie zginąłem.
Nie?
No nie.
Jesteś mistrzu, stary, to ogarniasz to Turf Wars, a ja drugi raz gram dopiero.
No. Ale wiesz, no ja już trochę grałem w sumie. Poza tym ten tryb nie jest jakiś też, no.
Dobra, ale tą rundę mam wygraną. What?
Wiesz co, nie chwal dnia przed zachodem słońca. Ja właśnie w poprzednim odcinku, który był bardzo dawno temu, jeszcze nawet w latem jakoś, albo taką późnym latem, tak? Początkiem, no, jakiś czas temu po prostu. Właśnie wygrywaliśmy, zostało nam dosłownie chyba kilka pasków i przegraliśmy.
Co?
Odwróciła się totalnie rozgrywka, więc no. Jest takie trochę chamskie. Nie trafisz mnie, ja cię ściągnę. No i mam, generalnie, no to raczej w sumie, to, nie no, to raczej nic Koshiemu nie da, ale zapraszam na kanał Koshiego, bo fajnie nagrywa. Co? Aha, build time, build time, build time.
Okej, to jest też głupie, że nie dają ci 64 bloków, tylko tyle jest zdobyłeś, nie?
No.
No, to by było spoko, bo 64 bloczki były, no nie.
No tutaj buduję sobie ścianeczkę małą.
Dobra.
Widzę, o, w sumie dobry pomysł, Koshi.
No ja sobie też jeszcze taki daszek robię, żeby wiesz, żeby...
Combat time.
Ale wygramy to już. Praktycznie O, wygraliśmy. Yes, nice.
Yeah, dobra. Chyba ta, ostatniego zastrzeliłem.
Tak, dobra, tak więc ja robię cięcie i widzimy się na kolejnej arenie. Okej, tak więc znajdujemy się na kolejnej arenie. Jest ze mną ponownie Koshi, bo dlaczego miało się coś zmienić? Jesteśmy na jakiejś takiej netherowej. Zaraz ocenimy wygląd.
No, nie podoba mi się już tak powiem ci, stary, i...
Ja ci powiem szczerze, że też, bo patrz, to jest jakaś piętrowa w ogóle. Nie, nie podoba mi się, będzie dużo failowania, spadania.
No, trudno będzie tutaj. Ale powiem ci teraz, że wybrałem sobie właśnie tą klasę z mieczykiem i...
A ja zapomniałem, też mam ją kupioną.
Aha. <laughs>
Więc trochę tak sfailiłem, jakby to powiedzieć, ale...
Ej, typek od nas w ogóle stoi sobie, nic nie robi, nie buduje.
No to trochę niemiło.
Się patrzy. Niemiłosiernie, niefajnie. Co?
Niemiłosiernie.
<gasps> Prawie się wpadłem.
Ojej.
Bo wpadłem dwuznaczne jest.
No trochę.
Je, pierwszego typa.
Jest drugiego.
Drugiego.
Trzeciego. Ale kombo.
Co? Ej, gdzie moje strzały? Czemu się nie odnawiają?
No, często się właśnie nie odnawiałem. Trzeba poczekać. Jakieś Naruto by mnie tu zestrzeliło. O! Ej, uważaj. Naruto cię zestrzeli. Zaraz. Fuck!
Fuck!
Jak mnie zestrzelili.
Kurczę. Mnie też zestrzelił.
Musieli się na mnie zaczaić z boku jakoś.
Dobra.
Z boku w sumie też ma dwa znaczenia.
What?
Nie zdążyłem nawet łuku wybrać.
Ale oni mają koksów jakiś w tej drużynie.
No.
Już trzeci raz wychodzę z tego i trzeci raz mnie zabijają. To jest trudne.
W tamtej zginąłem też 3 razy, ale to tak pod koniec zacząłem ginąć. Jak już robiła się taka sytuacja, że wiesz, raszowaliśmy.
<gasps> Wpadłem do lawy.
Ojej, to źle.
Fuck.
Ale nadal i tak mamy przewagę.
Mamy, wygramy, to mówię ci, stary. Pierwszy bludkę wygraliśmy i to też wygramy.
Tą też wygramy.
To też wygramy.
Okej. O, piknie. Fuck! No niestety zginąłem.
Strzałę, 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 dajcie mi strzałę, dajcie mi strzałę, ziomale. Gdzie jest moja strzała? Się wolno teraz odnawiają, wiesz? Strasznie, strasznie.
Niebiescy. Jest. Pięknie. O, ładnie. A wiesz, dlaczego ci się wolno odnawiają? Ponieważ w twojej klasie się wolno odnawiają. To jest tak zrobione.
Aha, to dla...
Wiesz, coś za coś. Masz miecz i wolniej ci się strzały odnawiają. A build time.
No właśnie się tak zdziwiłem, byłem u nich w bazie.
<laughs> No właśnie, ja tak mówię. Co ty mówisz? Jakieś
Dobra.
Kurde, podwójne.
5 <gasps> sekund, 5 sekund.
O fuck.
Szybko!
Co to było?
Dobra.
Ale...
Wbijam się do nich tam z mieczykiem.
Spoczko, spoczko, bo ty masz mieczyk właśnie. O, zabiłem go.
Jest, zabiłem go.
To ja.
Nice.
Jest, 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 wygrywamy.
I co?
Nice'owo.
Wygramy, wygramy.
No.
Nice, nice. Wbijam się do nich.
Jest!
Jest, okej.
Wygraliśmy. Okej. Okej, dobra, więc no wszystko mówię za jednym razem. Co? Dobra, jesteśmy na ostatniej arenie.
I nie wybrałeś klasy pewnie.
No nie, bo w sumie...
<laughs> Trzeci raz.
Ale wiesz co, ja nie chcę być tym mieczownikiem.
Tarczownikiem od Roja.
Wiesz co, to jest taka zwykła arena, taka prosta, takie proste PvP.
Taki zameczek, zobaczcie sobie, jakie to jest piękne.
No, dwa zamki przeciwko sobie na takiej prostej linii.
Czemu on mi tutaj rozwala mój mur? Co on robi? Jakieś okna, nie wiadomo co.
Dobra. W sumie okna, dobry pomysł.
No, troszkę.
Dobra, ja tutaj na kolesia się kampię. Jednego sobie wybrałem. I on na mnie też. Jest! Zestrzeliłem go!
Ja to samo.
<laughs>
Drugiego już.
Ja trzeciego, drugiego. O, trzeciego.
Fuck, to jest trudne, to nie jest takie łatwe, stary.
Okej.
Bo niektórzy mają tutaj cele, a niektórzy nie, to jest właśnie, nie wiem, dziwne.
No nie. Ho, ho, ho! Dostałem z miecza. O fuck, zginąłem niestety. Ale biegniemy już dalej, biegniemy. Nie ma opierniczania się.
O, ale dostałem strzałą i mnie nie zabiła.
To nice. To w jakiś bug po prostu.
Do pół HP mi tylko zjechało.
Fuck!
Do jednego serduszka teraz. <laughs> Co się dzieje?
Trochę mnie zabiło, prawie. No, nie no, zabiło mnie.
What? Ale nie, wygrywamy.
O. No, wygrywamy.
Nice.
O, fuck. Fuck!
A powiem ci tutaj, że można było sobie wybrać właśnie tą klasę z mieczem, bo to by było łatwo.
No, no. O, dobra. Fuck, fuck. Ej, strzała do połowy mnie zjechała też. A to chyba im dalej tak jedzie, wiesz?
No to jest dziwne. No. Dobra, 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 wygramy.
Mi się tak wydaje. O!
Ale koks to jest jakiś.
Fuck, nie uda nam się tego aż tak łatwo wygrać. Oni po prostu już znają naszą taktykę. O ile...
No, taktykę taką, której nie mamy w ogóle.
No, tak jakby nie mamy. 5 sekund zostało, dobra, więc budujemy. Już nie zginę, nie zginę, nie zginę. Okej, buildujemy.
Building time, building time.
Wiesz co? Jest sens nowy robić mur, czy może... Dobra, jest nowy sens.
Tak, robimy tutaj nasz murek standardowy, berliński.
Okej. Okej, jest, nice. Ja tu się spróbuję na
Okej, 2 sekundy, 2 sekundy. Gdzie oni się schowali?
Zabiłem już.
Nice!
Fuck! Mój mnie od tyłu popchnął na ich teren. Co? Nie czaję. Tak ktoś mi dupkę zrobił.
<laughs> What the fuck?
Ale z daleka. Fuck! Kurde, <laughs> a się wystraszyłem. Kurde, wiesz co?
Co?
Może być problem z wygraniem tej rundy.
No, jest cały czas. Wcześniej się był strasznie krótki, a teraz długa jest.
No. Kurde, hardcore.
What the...
Fuck, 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 chowamy się za murem.
<laughs>
Okej. Fuck, fuck, fuck. Giniesz. Jest, zginął. Ale mam cela.
Ten jakby w złotej zbroi jest ten strasznie dobry.
No, w miarę właśnie. Ogarnia. Tutaj. Zginął, jest.
<laughs> Nice, to było dobre.
Zginie, wygramy.
Okej, zabiłem typa.
Już giną. Już.
Zabiłem złotego.
Ale nie chwalę jeszcze dnia, wiesz, przed zachodem słońca.
Przed wschodem słońca. <laughs>
<laughs> Nie chwalę dnia przed wschodem słońca. O!
Dobra, dobra. Wjeżdżam w nich.
Kurde.
Jak pociąg na stację.
A, fuck. Wjeżdżam w nich jak pociąg na stację. Ech, nieważne.
Co jeszcze będzie?
Kurde.
Building time jeszcze na koniec będzie.
Co? Ja pizam.
No już bez przesady. A jeszcze przegramy to.
Jo, jeszcze typ! Ach.
Building time, zobacz.
A, to już... Oj, idę do ciebie, Koshi, i wygrywamy to. Tylko za nami jest typ. Obcy.
Gdzie?
Trzeba na niego się od razu zaczaić. No tutaj, zobacz, czerwony sobie chodzi. Od razu. Od razu na niego. O! Jest! Poszedł.
Okej, okej.
Odnawiajcie mi się.
Mamy wygrane. To jeszcze tylko 8 bloków, 8 bloków.
No nie!
Jeżeli teraz nic nie rozwalimy tutaj, to wygramy.
Stary. Fuck, fuck, fuck. Shit.
11!
Shit, shit. 14, widzisz? Odwraca się sytuacja. To tak jest właśnie w
What the fuck? Co jest? Co się dzieje? Naprawdę? Już 20.
Turf Warsach tak właśnie jest. Mówiłem ci.
Niemożliwe.
A jednak.
No ja nie mogę, 23 już są.
Szybko musimy raszować.
Dobra, 11, 11. 11, musimy to wygrać. Musimy, dla widzów, 3 wygrane rundki muszą być.
Jest! Fuck! Shit, myślałem, że mi się strzała odnowi. Kurde, ale lamimy.
No, to jest głupie, jak się nie damy.
Lamimy. Lamimy tą rundę strasznie.
No, strasznie długa jest.
Ale to git. Jest, zabiłem tego złotej zbroi. Jest, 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 jest. Dobra. Już rush, rush, rush.
O.
Leci, leci, leci. Jest!
Jest!
Nice!
Jest!
Nice!
I ostatni strzał kto? Koshi.
Dobra, tak więc jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zostawić kciuka w górę, zasubskrybować mojego, jak i Koshiego kanału, aby być z naszymi właśnie materiałami na bieżąco, no. Tak więc jeszcze dam się wypowiedzieć Koshiemu.
Dziękuję za obejrzenie.
Tak, dziękujemy za obejrzenie.
Dziękuję.
Spójrz się w dół, tak jak ja, mniej więcej, bo ja tam mam kamerę. O, jeszcze ciut, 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 w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. O, nice. Tak więc to by było na tyle i ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło, miłego dnia, miłej nocy, miłego no tam dobranoc, dobry dzień, dzień dobry, miłego posiedzenia na tronie, cześć, siemanko, hej.
Cześć!